Kości zostały rzucone. Zaczyna się dzisiaj kampania wyborcza i mam zamiar w niej solidnie zamieszać, o czym oczywiście potrzebuję do tego Państwa pomocy, bo bez tego nie uzbieram 100 tysięcy podpisów. Po to, żeby w tych wyborach mógł wziąć udział przedstawiciel prawdziwej, normalnej prawicy. Takiej prawicy, jak jest na całym świecie, a nie tego, co się w Polsce nazywa prawicą. Człowiek, który od dziesiątków lat mówi stale to samo i to, co mówi, się sprawdza. Po to, żebyśmy my, ludzie normalni, mogli wreszcie mieć w Polsce coś do powiedzenia. Po to, żeby oni musieli dać czas w telewizji, po to, żeby można było rzucić im w oczy, cisnąć im w twarz to, co oni robią z Polską, no to potrzeba, żeby uzbierać te 100 tysięcy podpisów. Dlatego bardzo Państwa proszę. Nie ma co czekać, trzeba od dzisiaj wziąć się do roboty i trzeba te podpisy pozbierać. Instrukcje są na moim weblogu. Z góry Państwu dziękuję w imieniu sprawy.